Witam widzów serdecznie, właśnie się wybieram do Krzyśka. Chyba znowu jest straż miejska u niego. Ale pewnie nie jesteś, no nie jestem, ale w sumie to wychodzi, że tak, bo naprzeciwko jego bramki jest zaparkowane. <laughs> No ten to kurde się ma. <laughs> Bo <laughs> prawdopodobnie chodzi o psa. No. No postaram się zdać relację dla was, kurczę, bo przy nich nie chcę nagrywać, bo nie chcę mieć kłopotów, bo się będą czepiać, jeszcze nie daj Boże mogą. Ja wiem, że są osobami, które można nagrywać, no ale nie chcę. To na pewno, na pewno, na sto procent do Krzyśka. Dobra, potem się dowiem u Krzysia, o co chodziło. Trzymajcie się widzowie i dzisiaj będzie jeszcze za jeden materiał właśnie z tego, z tego powodu właśnie. A może nie tym pali co trzeba? Cholera wie. Czort wie, o co chodzi. No dobra, nara.